Cześć! Obiektem dzisiejszej eksploracji są opuszczone cegielnie znajdujące się właściwie blisko trasy wylotowej, drogi. Dużo ciekawych tutaj właśnie rzeczy można było znaleźć. Myślałam, że w środku znajdują się jacyś bezdomni, rzeczy, przedmiotów ku temu świadczących. Cegielnie są w stanie okropnym, jak możecie zauważyć. Rozpadające się, niestety do środka nie było możliwości wejść. Wejście zostało zasypane. Jedna już całkowicie rozebrana, kolejna, ale również z wejściem zasypanym. Dach bardzo ciężki od, wiecie co, od śniegu. Nie ryzykowałam po prostu wejściem tam do środka. Zwiedziłam te budynki znajdujące się obok cegielni, czyli te pewnie mieszkalne, w których mieszkali pracownicy cegielni. Nie znam dokładnego pochodzenia tych cegielni, po prostu natrafiłam na nie przypadkiem. W internecie też dużo nie mogłam na ten temat znaleźć. Także jedynie tylko tyle, co Wam opowiem mniej więcej, jak to wszystko tam w środku wyglądało. Zastałam w środku tam dużą skrzynię od przyczepy czy od czegoś po prostu i w środku miał swoje legowisko bezdomny. Miejsce nie do końca bezpieczne. Przypuszczam, że jesienią jeszcze ktoś tam mieszkał. Także cóż, nie będę się rozgadywała więcej, tylko pokażę Wam co i jak, pokażę Wam swoje zdjęcia, które udało mi się zrobić z tego miejsca. Najciekawsze takie, wiecie co, elementy wyposażenia, które udało mi się znaleźć. Dodatkowo tam znajdowały się takie obory, w których również, czy szopy pracowników rzeczy jeszcze nawet pozostawiały, gumiaki czy kurtki. Także też dość ciekawie, przynajmniej jakieś wyposażenie udało się znaleźć. Nagrałam dla Was również osobny film odnośnie bezpieczeństwa na urbexie, ponieważ to, co się wydarzyło, no niestety z takich filmów, oczywiście to jest też również przestroga dla Was, dla nas, dla wszystkich oglądających, by po prostu uważać jeszcze bardziej, w szczególności zimą, gdy śnieg zasypuje wszelkiego rodzaju dziury, ubytki i po prostu jest niewidoczne dobrze podłoże.
Lepiej takich miejsc unikać, bądź ten śnieg zgarnąć, jeżeli nie mamy możliwości przejścia inną stroną i naprawdę bardzo uważać. Także na pewno taki film wkrótce pojawi się u mnie na kanale i zapraszam Was do dalszej części filmu. Dziękuję Wam oczywiście za subskrypcję, za liczne oglądanie, za każde wyświetlanie moich filmów. Cóż, no i nie pozostaje mi nic innego niż pożegnać się i zaprosić Was do kolejnych odcinków. Także dziękuję Wam, że jesteście, że oglądacie, do kolejnego filmu. Bye!